Ćwiczenie, które pożyczam od Ksenii, bardzo ją polecam, jest w materiałach na temat qigongu. To jest opukiwanie twarzy i głowy. Tutaj, tak jak mówiłam przy okazji ostatniego webinaru, jest bardzo dużo nerwów czaszkowych, które współpracują z naszym nerwem błędnym. Głębokie wdechy i wydechy polecam. Okolice żuchwy wymagają takiego naszego dopieszczenia. Czoło też, jak je popłucimy, tutaj jest bardzo dużo i meridianów, i zakończeń nerwowych. Tutaj są zresztą takie punkty uciskowe, które pomagają się uspokoić. To będę kiedyś jeszcze omawiać. Cała głowa, potylica. Tutaj jest dużo napięć bardzo często. I fajnie też sobie opukać okolice, słuchajcie, uszu. Jak ktoś ma nadwrażliwość słuchową, ja mam nadwrażliwość słuchową, to są specjalne ćwiczenia do opukiwania okolic uszu, żeby te nerwy zarządzające absorpcją dźwięku były bardziej elastyczne i lepiej wychwytywały bardziej adaptacyjnie dźwięki, dzięki czemu też aktywujemy sobie nasze poczucie bezpieczeństwa i nerw błędny. Ok.